Dzisiaj pokazuję Wam przepiękne domki w zabudowie szeregowej, ale co jest tutaj super. Odbieracie je całkowicie urządzone, tak jak tutaj widzicie na filmie. Już Wam pokazuję. Czyli zrobiona cała kuchnia, cała łazienka, cała sypialnia, łącznie z szafami. I co jest jeszcze super? Pod spodem tego domku mamy dokładnie takie samo mieszkanie. A, jeszcze Wam pokażę tutaj, zobaczcie. Na ogrodzie mamy basen wspólnotowy, a tych domków jest tylko kilka. Zostały w tej chwili trzy, najtańsze od sto sześćdziesiąt osiem tysięcy euro. Taki tarasik przed wejściem. Wszystko jest ogrodzone, jest miejsce na samochód. Zobaczcie, ile jest tutaj miejsca. I tutaj mamy tą drogą trzysta metrów do plaży. Plaża jest szeroka, piaszczysta, bardzo ładna.